Siemano widzowie, tym razem proszę, dajcie mi tysiąc subów, żebym mógł nagrywać filmiki w Fortnite, Brawl Starsie i tak dalej. Proszę was. Teraz zrobimy tak. Jak wbijecie tyle pod tym shortsem, wszystkim rozdaję po dziesięć złotych. Jak chcecie się zgłosić, proszę napisać komentarz, zasubo-, zasubskrybować mnie, zasubować. No to nieważne. No i jak wie-, wiecie, no już się zbliżają wakacje. No to wiecie, później no może nie będę nagrywał, bo może do mnie rodzina przyjedzie, to wiecie jak to będzie, pójdzie takie ble ble ble, zaraz ten to kara i mama y, z tatą z Zuzią Fabkiem, no z moimi, no w ogóle to jest moja rodzina, to wiecie. No i tak ble ble ble. Mama pojechała mi telefon naprawić, bo mi się zepsuł, to jest akurat, wiecie. Jesteśmy na kanale mojej babci, bo moja babcia ma, bo moja siostra zrobiła. A to mój kotek mały. Jak wbijecie tysiąc, kolejny raz mówię, tysiąc subskrypcji, pokażę wam twarz. To wiecie, i Bosia właśnie przyjechał, przyleciał, nie przyjechał. I no kurwa, no wiecie. Ale to kotek to jest słodziak, patrzcie na niego. Hmm, patrzcie, jaki słodziak. Pokaż się widzom. No pokaż. Widzicie, jak miałknął do was? Jeszcze raz. Jeszcze. Dawaj. Miał miał. Karmel. A ty co? Miałknij do widzów jeszcze raz. Miał. Miał. O, widzicie? No, to jest taki fajny kotek. Tylko tak drapie, a nie mocno. I taki fajny. Jak chcecie jeszcze filmiki, napiszcie komentarz. Chcemy nowe filmiki na żywo. Dobra to dobra. No.